Louise Hay. Codziennie kochaj siebie. trzysta sześćdziesiąt pięć życiowych mądrości. trzydziestego lipca. Jestem warty miłości. Nie musisz zasługiwać na miłość bardziej niż na prawo do oddychania. Masz prawo oddychać, ponieważ żyjesz. Masz prawo do bycia kochanym, ponieważ żyjesz. To wszystko, co musisz wiedzieć. Jesteś warty swojej własnej miłości. Nie pozwól, aby negatywne opinie społeczeństwa, rodziców czy znajomych sprawiły, że będziesz myśleć, że jesteś nie dość dobry. W rzeczywistości jesteś kochany. Akceptuj to i wiedz o tym. Gdy tak naprawdę jest, znajdziesz ludzi, którzy będą traktować cię jak kochaną osobę. Miłego dnia życzę, trzymajcie się.